Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media. Dziękuję, miłego oglądania.
Szanowni Państwo, rzeczywiście zapadł wyrok, który, można powiedzieć, zmienia wszystko. Oczywiście przy założeniu, że prawo będzie przestrzegane, że nie będą stosowane różnego rodzaju chwyty, czysto retoryczne, nie mające żadnego znaczenia prawnego, które mają jakby unieważniać ten wyrok, bo już jakby zapowiedzi czegoś takiego słychać. Wyrok wydali sędziowie, których bezstronność jest oczywista, mają wielkie doświadczenie, pracowali w sądownictwie na różnym poziomie, mają także i dorobek o charakterze naukowym. Stan jest w tej chwili taki, że wszystkie decyzje wydane przez nielegalnych prokuratorów, no bo skoro prokurator Barski jest prokuratorem krajowym, to to wszystko, co się stało, to skądinąd było oczywiste od początku, było wynikiem działań nielegalnych, no w istocie kryminalnych i wymagających także rozliczenia na podstawie prawa karnego, ale przede wszystkim w tym momencie tracą moc działania związane także z nominacjami dokonanymi przez nowego prokuratora krajowego. No, też można powiedzieć, że przez cały czas nie miały mocy, ale nie zostało to nigdzie przez sąd wyraźnie stwierdzone. A co za tym idzie wszystkie ich czynności. To tworzy bardzo skomplikowaną sprawę, sytuację prawną, która może mieć różne także negatywne konsekwencje, jeżeli chodzi w szczególności o walkę z przestępczością kryminalną, ale jeżeli chodzi o rzekomą przestępczość, o więźniów politycznych, to ja chciałem w tej chwili zaapelować i to bardzo zdecydowanie, bardzo zdecydowanie postawić to, że ksiądz Olszewski i dwie panie pracownice Ministerstwa Sprawiedliwości przebywają w tej chwili w więzieniu całkowicie nielegalnie. Dokładnie w areszcie śledczym. I powinny te osoby być natychmiast zwolnione. Należą się im oczywiście także odszkodowania, a państwu należy się regres w stosunku do tych, którzy podejmowali tego rodzaju decyzje. To znaczy państwo musi wypłacić oczywiście po odpowiednim postępowaniu sądowym adekwatne, czyli w dzisiejszych warunkach, przy dzisiejszej praktyce wysokie odszkodowania, a obciążyć one powinno tych, którzy podejmowali taką decyzję. Ale jest także sprawa szersza, jest sprawa ministra sprawiedliwości, który za tym wszystkim stał, sprawa ministra spraw wewnętrznych, bo to w końcu policja włamywała się do Prokuratury Krajowej.
No i wreszcie sprawa całego rządu. Ja wiem, że w tym momencie jest to wołanie na puszczy, ale radziłbym w szczególności koalicjantom, no bo Koalicja Obywatelska jest tutaj nie do naprawienia, zastanowić się nad tym, co się będzie dalej w kraju działo i czy warto podtrzymywać tą sytuację, którą mamy w tej chwili. Ważny jest także wyrok odnoszący się do pana posła Romanowskiego. To jest tak, że nie zostanie aresztowany, no ale tutaj zdecydowały względy o charakterze <clears throat> międzynarodowym. Ważność, oczywista ważność tego immunitetu. Ale stoi też sprawa tych panów, czy pań, ale zdaje się, że w tym wypadku to byli dwaj panowie, profesorów, którzy byli gotowi wbrew oczywistym przepisom prawa napisać opinie, na podstawie których odwołano się od tego pierwotnego wyroku uznającego ten immunitet. To też jest sprawa bardzo ważna. Powtarzam, ten wyrok zmienia sytuację w Polsce i my będziemy robić wszystko, żeby ta zmiana miała charakter realny. Nie będę jeszcze w tej chwili mówił o decyzjach, takie decyzje nie zapadły, ale z całą pewnością będziemy tą sytuację w tej chwili nie tylko analizować, ale także wyciągać z niej wnioski. To, co stało się w sprawie powodzi, to będzie jutro omawiane podczas naszej konferencji z udziałem ekspertów i to jest jakby sprawa zupełnie odrębna, chociaż też mająca ogromne znaczenie polityczne. I jeszcze raz apeluję do tych, którzy współtworzą tą koalicję poza Koalicją Obywatelską, żeby się poważnie zastanowili. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej, podczas której chcieliśmy przedstawić Państwu skandaliczne działania Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, jakie nastąpiły w kontekście funkcjonowania Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie i skandalicznej decyzji ministra nauki pana Dariusza Wieczorka w zakresie próby odwołania rektora Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie, pana profesora Piotra Boronia. 2 września, a więc w pierwszym dniu funkcjonowania nowej kadencji nowego rektora, nowego starego rektora, pana profesora Piotra Boronia, pan minister nauki i szkolnictwa wyższego, pan Dariusz Wieczorek wszczął procedurę zmierzającą do odwołania pana profesora z funkcji rektora. Jest to decyzja Tak skandaliczna, ponieważ ona narusza tak naprawdę wielowiekową tradycję przestrzegania autonomii uczelni wyższej. Chcieliśmy Państwu przypomnieć, że pan profesor Piotr Boroń został wybrany zgodnie z przepisami, został wybrany zgodnie ze statutem i prawem regulującym działanie uniwersytetów, uczelni wyższych. To była i to jest jego druga kadencja. Natomiast działania pana ministra Dariusza Wieczorka oraz podsekretarza stanu w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego pana Macieja Gduli dążą do tego, aby autonomię uczelni i ten prawny wybór, który był kontynuacją znakomitej polityki Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej, o której króciutko Państwu powiem, zniszczyć, aby wprowadzić nominatów pana ministra na uczelnię i zniszczyć tak naprawdę dorobek uczelni Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej, który został wypracowany za kadencji pana profesora Piotra Boronia. Między innymi jednym z elementów znakomitych działań uniwersytetu jest współpraca ze środowiskiem lokalnym i samorządami terytorialnymi. Uniwersytet nigdy nie zamykał się w murach swojej uczelni, wychodził na zewnątrz. Między innymi jednym z elementów działań uczelni jest prowadzenie działań i badań historycznych w terenie. Wiele znakomitych życiorysów polskich bohaterów, bohaterów polskiej historii, zapomnianych, o których niewiele osób oprócz środowisk lokalnych pamiętało, zyskało dzięki pracom badawczym Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej swoją oprawę naukową i historyczną. Dziesiątki monografii, publikacji naukowych, wystaw, kongresów, prelekcji i przede wszystkim pracy wśród społeczności lokalnych pozwoliło na to, że w wielu miejscach Małopolski, województwa świętokrzyskiego i innych historia lokalna żyła. Historia lokalna jest czymś żywym i z pamięci utrwaliły się świadectwa, wydarzenia i bohaterowie, którzy działali na rzecz środowiska lokalnego, ale przede wszystkim walczyli o wolną Polskę i poświęcali swoje życie dla Polski. Autonomia uczelni w tym momencie została zdegradowana, została podeptana. To jest świadectwo działania tej koalicji, która próbuje zawłaszczać każdą dziedzinę życia publicznego w Polsce. Nie oszczędza nikogo i niczego. Nie oszczędza nawet tak wydawałoby się apolitycznej dziedziny życia publicznego jak szkolnictwo wyższe. W Polsce Donalda Tuska nie ostoi się żadna dziedzina życia, żadna instytucja, która jest niezależna od tej władzy, która może działać autonomicznie, która może działać samorządnie, a tak przecież powinny działać uczelnie wyższe i uniwersytety. Godność Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie została podeptana przez koalicję 13 grudnia, która, tak jak już wspomniałem, nie cofnie się przed żadnym działaniem, a takie działanie podjęli pan minister Wieczorek i pan minister Gdula, Po to, aby podporządkować sobie wszystkie instytucje, po to właśnie, aby wykonywały polityczne polecenia tego rządu.
Proszę Państwa, jest jakieś dziwne przeświadczenie w Polsce, w takich wąskich środowiskach związanych z nauką i szkolnictwem wyższym, że jak jakiś rektor w wielkim mieście nie pochodzi z jakiegoś komunistyczno-ubeckiego układu i nie ma takiej przeszłości, to nie może być rektorem takiego uniwersytetu. Dlatego ataki na niektórych rektorów widzimy również w Uniwersytecie Warszawskim, dokładnie to samo. A atak na pana profesora Borka w Krakowie jest atakiem na człowieka, który przez 4 lata dokonał wielu fantastycznych inwestycji w tym uniwersytecie, rozwinął ten uniwersytet, został wybrany samorządnie przez Uniwersytet Komisji Edukacji Narodowej na kolejną kadencję i to strasznie zabolało pana Gdulę. Pan Gdula twierdzi bowiem, że człowiek, który nie ma agendy i nie ma przeszłości komunistyczno-ubeckiej, nie może być rektorem Uniwersytetu w Krakowie. I dlatego przypuścił parszywy atak, który ma na celu pogwałcenie zasady autonomii uczelni. W życiu mi do głowy nie przychodziło jako ministrowi nauki przez 3 lata, żeby któregokolwiek rektora usuwać z urzędu przy pomocy artykułu 432 ustęp 5, który stanowi, że można odwołać rektora w przypadku rażącego i uporczywego naruszenia prawa. Pan rektor Borek, rektor Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie, nie ma żadnego wyroku, nie ma żadnego orzeczenia sądowego, który potwierdzałby jakiekolwiek naruszenie przez niego prawa. Co więcej, nie istnieje żaden protokół, bo oni nawet nie zrobili kontroli. Ani Gdula, ani Wieczorek nie zrobili kontroli w tym uniwersytecie. Nie ma żadnego protokołu, który by potwierdzał jakiekolwiek naruszenia prawa, a już na pewno nie ma takiego protokołu, który by stwierdził, że jest to naruszenie prawa rażące i uporczywe. W związku z tym mamy zamach, parszywy zamach ekipy komunistycznej na autonomię uczelni i próbę usunięcia siłą człowieka, który rozwija Uniwersytet Komisji Edukacji Narodowej. Nie uda się im to, a jeśli by się rzeczywiście podnieśli rękę do końca, rażąco naruszając prawo, bo to oni rażąco naruszają prawo, będą ponosić odpowiedzialność. W szczególności pewnie pan Gdula, bo ja nie sądzę, że pan minister Wieczorek sam z siebie dokonywał tego rodzaju zamachu na prawo, nawet w demokracji walczącej.
Szanowni Państwo, kontynuując ten temat, autonomia uczelni jest pewnym rodzajem świętością, wykreowaną przez pokolenia. Oczywiście to nie jest nic ponad prawem, bo jeśli pojawiają się wyroki sądowe, jeżeli jest tak zwany tryb nadzorczy, można zwrócić się do kolegium elektorskiego, można zwrócić się do rady uczelni o doraźne kontrole, sprawdzenie funkcjonowania danej uczelni, czy też rektora. Wszystkie te elementy demokratyczne, kolegialne pominięto. Nie ma żadnego wyroku, nie ma żadnego protokołu, nie ma żadnej kontroli, nie ma żadnego zwrócenia się choćby właśnie w trybie nadzorczym do kolegium elektorskiego, które niedawno przecież wybrało pana rektora ponownie na ten urząd. Więc moi drodzy Państwo, w ogóle widzimy, że w instytucjach Które nadzorują też wspomagają szkolnictwo wyższe, też jest widoczny nacisk, niestety bardzo duży nacisk polityczny i środowiskowy i też widać to, przebija to w decyzjach choćby Państwowej Komisji Akredytacyjnej. Przecież niedawno mieliśmy decyzję o likwidacji, czy też może nie likwidacji, ale zawieszeniu naborów na kierunki lekarskie na 5 z 9 nowych uczelni, które zostały utworzone. I proszę sobie wyobrazić, że jedna z tych uczelni, główny zarzut to była, że nie ma prosektorium. Dzisiaj ta uczelnia właśnie w dniu dzisiejszym otwiera to prosektorium warte 8 milionów złotych, ale nie dano jej możliwości rekrutacji, żeby od 1 października mogła tam zacząć drugi rok, czy pierwszy rok kolejna grupa studentów. Jak się to ma do wydatkowania środków publicznych, które zostały tam zaangażowane, wydane i dzisiaj jest finał i realizacja. Uczelnia informowała te instytucje, że tak będzie, ale tak jakby te instytucje były głuche. Niestety naciski polityczne to niedobry kierunek działania w szkolnictwie wyższym. Zostawmy autonomię szkolnictwa wyższego. Zostawmy to, żeby te idee, te kuźnie idei, wolności słowa były wolne. Uczelnie polskie są istotnym miejscem do rozwoju właśnie tego państwowości, demokracji, podstaw tej demokracji, ale także wolności słowa. Dlatego też apelujemy dzisiaj o poszanowanie praw akademickich, wolności akademickiej i pozostawienie instytucji, które wspierają, jak Państwowej Komisji Akredytacyjnej, żeby podejmowały merytoryczne, bez nacisków decyzje, które będą rozwijały piękną polską naukę i będą rozwijały naszą innowacyjność na rynku światowym i europejskim. I o to dzisiaj głównie apelujemy, o uczciwość i zachowanie pewnych podstaw autonomii uczelni.